Witam serdecznie na kolejnym zleceniu, na kolejnej robocie. Dzisiaj będzie omówienie tej małej łazieneczki. Ona ma plus minus 1,5 metra na 3 metry. Nic jakoś strasznie skomplikowanego. No, tutaj już inwestor mniej więcej sobie pewne rzeczy rozrysował, aczkolwiek na projekcie ma to wyglądać mniej więcej w ten sposób. Moment, wyjdę do jaśniejszego <clears throat> miejsca i wam pokażę, jak to wygląda. Tak. No to jest wid z góry. No i kabina. No jako tako nie jest nic mocno skomplikowanego, bo wygląda to następująco. Zabudowa geberitu nie będzie w płytkach, nawet nie będzie w płycie gipsowej, tylko będzie cała do góry w zabudowie meblowej, LED z prawej, LED z lewej. Okrągłe, no powiedzmy, że okrągłe, bo lustro będzie ścięte. Podświetlone lustro na ścianę dane. Tutaj będą o tyle fajne płytki, tak jak tutaj są na projekcie. No, coś takiego. Fajne są. Gdzie dokopię do tych płytek, to pokażę potem na żywo. Tutaj będą właśnie te płytki. Umywalka, nablatowa szafka, kran z blatu. Zero filozofii. Tutaj będzie pasek lustra od dołu do góry, z tym, że już zmiana jest, nie wiem, czy to na projekcie gdzieś widać, już jest zmiana, którą zasugerowałem. Momencik, trzeba to znaleźć, ale nie wiem, czy to będzie widać. Nie, na tym też nie. Sekundę. Dobra, to jest tu. To jest ta ściana. Moment, tak żebyście to widzieli. No. Tutaj jest lustro. I ono jest pokazane od samego dołu do samej góry. Z tym, że doszliśmy do wniosku z inwestorem, że zrobimy tam powiedzmy no cokolik, tak jak jest tutaj zrobione w pomieszczeniu obok. Przykładowo, bo nie pamiętam, że to jest 6,5-7 cm. Tutaj zrobić to samo, bo no lustro jakby nie było jest cieńsze niż Płytka i bardziej podatne na uderzenia. No a to jakby nie było łazienka, będzie się mopem myło, więc żeby tego nie uszkodzić, to tam robimy 7 cm paska, znaczy cokolika. Dopiero zacznie się lustro i symetrycznie będzie od góry też zostawione te 7 cm od dołu. Lustro ma być po prostu dekoracją, więc tak jak mówię, tu będzie płytka cała, lustro ile zostanie i tutaj jeszcze wyjdzie jakiś pasek z jakiegoś odpadu. Plus minus lustro będzie, ten pasek lustra będzie na jakieś 30 cm. Tutaj nie ma wielkiej filozofii, tutaj tak jak mówiłem, to będzie zabudowa meblowa. Tu będą no, czarne płytki 120 na 60. Tu sobie inwestor jeszcze zażyczy, żeby wykuć mu wnękę na pierdółki, no, do kąpania się, na płyny, na inne rzeczy. <sighs> Więc to będzie. Kwestia wysokości jest jeszcze do ustalenia, bo tu będzie powiedzmy półka. Na początku była wersja, że będzie z płytki. No mnie się to akurat nie podoba, że jest z płytki. Wolę po prostu zrobić taflę szkła. Według mnie jest to delikatniejsze, ładniej to wygląda niż taka toporna półeczka na 5 cm. No. Kwestia gustu i ta półka wejdzie razem z fugą po prostu. Trzeba tak to rozmierzyć, żeby to było szkło, żeby było na wysokości po prostu tych fug, które tutaj wyjdą. A płytki będą układane od sufitu do dołu i tam będzie docinka, nie pamiętam, 10-15 cm jakoś tak. Tak sobie zażyczyli. Propos sufitu, sufit w kabinie będzie obniżony do wysokości tej belki. Jedna lampka, no i tam będzie pociągnięty pod no, łączeniem ściana sufit będzie pasek LEDowy, żeby podświetlał tą ścianę. Koperta, odpływ liniowy, tyle. I tutaj idą bodajże wszędzie już jasne płytki. Podłoga przeciągnięta będzie z tymi samymi płytkami, które są na reszcie domu. Więc to nie jest jakiś tam... No się, problem to jest po prostu, że tu będą płytki 80 na 80 tutaj przeciągnięte szare. I tak to... Aha, tu jeszcze będzie grzejnik, ale to trzeba prąd pociągnąć. Tutaj będzie sufit też podwieszony, wentylacja będzie tutaj do rogu przeniesiona. 2 albo 3 punkty oświetlenia. Tyle. Co trzeba zrobić? Zarzucić to. To jest po pierwsze primo. Znaczy pierwsze w ogóle to trzeba zrzucić cały luźny tynk z łazienki, zagruntować to wszystko.
Biorę się za sufit. Przynajmniej konstrukcję, żeby sobie inwestor mógł dalej dłubać z prądem. Więc konstrukcja będzie powieszona. Zarzucić potem tamte dziury. Ta dziura. Tutaj jeszcze trzeba nadrzucić no z pół centymetra, żeby był kąt. Potem wszystko zagruntować, choć nie wiem, czy też nie powiedziałem, ale zagruntować. Zamontować odpływ liniowy, no ale to wam nawet pokażę, jakby ja go montuję. To będzie pewnie osobny film. No i wylać po prostu odpływ. To jest plan na dziś. Jeżeli chodzi o tą małą łazienkę. I tam potem jeszcze przejdę na górną łazienkę. Tam to po prostu przygotowywać, bo tam też jest co robić. Zresztą mogę wam tam pójść i pokazać, jak to będzie wyglądało. A tam też jest fajna łazieneczka. I będzie dużo zabudowy meblowej. A mało płytek, znaczy mało płytek. Będzie dużo płytek, ale mało. Mało. Będzie dużo płytek, o. I też będą zabudowy meblowe. Dobra, wygląda to w ten sposób, że tu jest wanna. Tu będzie odsadzony murek 10 cm plus minus, bo to jest kwestia ustalenia. Murek 10 cm, powiedzmy, że dotąd. Potem tu będzie płyteczka 120. O, widzicie, tu jest projekt tego. Tutaj będzie płyteczka 120, to jest taki wzór. Cała, dwie płytki całe. I ten wzór będzie jakby na tej płaszczyźnie, a dół i góra będą odsunięte o te 10 cm. O, tu jest rysunek techniczny, więc on pewnie wam więcej powie. Nie więcej techniczny, tak to ma wyglądać. Tutaj już jest przeróbka, bo trzeba porobić wzmocnienia pod szafki, bo szafka będzie, ta ściana znowu będzie wyglądała w ten sposób. Więc tu trzeba porobić wzmocnienia. Miały być dwie płyty, będzie jedna. Tu będzie, tą trzeba obciąć przykładowo 3 cm odtąd. Cyk, obcinać. Tu będzie cały ten piec z bojlerem będzie zabudowany zabudową meblową. Na tej szerokości będzie zabudowa, no, lustro i umywalka i tak dalej. Tak, tutaj to jest pokazane. No, co tu jeszcze? Tutaj, aha, tu jeszcze jak ktoś, to trzeba wszystko wywalić i tutaj będzie zrobiona dodatkowa kredka. Jakby coś gdzieś po coś się miało rozciec. Standardowo oczywiście do wykucia. No bo tu, no nie wiem dlaczego oni to tynkują, tu jest bardzo ciasno potem. I naprawdę ciasno włożyć tutaj płytkę, już nie mówiąc o otwieraniu potem w miarę wygodne. Tu będzie identycznie zabudowa sru do góry, czyli coś takiego. Pralka, suszarka.
Więc tutaj, tu będzie troszkę płytek, tam będzie troszkę płytek. Tu idzie do wyklejenia i płytki, czyli coś takiego. Tu, jak się wanna kończy, stawiamy ścianeczkę. Nie wiem, czy jest to gdzieś narysowane. No nie wiem, ale przynajmniej jest tutaj ścianeczka. Nie wiem. Z 75 planuję to zrobić, plus płyty i plus płytka, więc tu postawiam. Tutaj wystawiam ją powiedzmy 5 cm poza, bo tu będzie jeszcze parawan, a nie temu jej nie kończę w tym miejscu, no bo jeżeli tu bym przykręcił parawan, to na 99% bym rozsadził cały róg i to by się rozleciało. A tak sobie wystawię 5 do przodu i nic nie będzie z tym się działo. To jest po pierwsze. Tu będzie potem zabudowa meblowa. Całe tu będzie zabudowane. Czy będzie płytkowane? Nie wiem. Zobaczymy, jak starczy płytek. Aha, i jeszcze w tej ściance, bo ta bateria będzie przesunięta na środek względem wanny. I tutaj jeszcze będzie dodatkowy kran, znaczy kran, no prysznic zrobiony. Sam prysznic, wylewka z prysznicem na tej ściance zamontowana, żeby można było się okąpać. Tyle. Tyle, jeżeli chodzi o no, górną łazienkę. A na podłogę nawet nie powiem, jakie tam są płyteczki. A, chyba 120 na 60. Coś takiego. Tak jak mówię, tu zabudowa, tam zabudowa, tu zabudowa. Nie ma jakiejś tragedii. Troszkę roboty jest, ale do ogarnięcia. Zresztą jak zawsze, no niestety. Troszkę hydrauliki trzeba przerobić. I tyle. Tak wygląda mniej więcej projekt tych dwóch łazienek, które tutaj będę robił. Nie wiem, ile mi to zajdzie. Jakoś tam strasznie też tego nie przewiduję długo, chyba że się zacznie coś zesrać. No ale no, na to się wpływu nie ma. No i tak to wygląda. Dobra. Tyle słowem wstępu. Ja wracam na dół. Szlifuję, przygotowuję. Nie wiem, czy będę jakiś robił większe relacje, jeżeli chodzi o tą łazienkę, bo no tu jest ciasno. Tu jest ciasno. Nie chce mi się za bardzo męczyć z ustawianiem kamery. Więc pewnie, no na pewno pokażę wam, jak ja montuję odpływ liniowy. To jest na pewno. No izolację to widzieliście, podstawowe rzeczy widzieliście. Pewnie jakąś ogólną relację z dnia wam zrobię. Z dnia, no z postępu prac i chyba no, tyle. Bardziej już bym skłaniał się do nagrywania czegoś tam z górnej łazienki. To by było na tyle w takim informacyjnym filmiku, jak teraz będą wyglądały moje prace, więc zapraszam do oglądania czy to kolejnych filmów, czy po prostu tego, co już jest nagrane na kanale. A dla osób, które po prostu jeszcze nie subskrybują kanału, proszę zasubskrybuj. Ciebie to nic nie kosztuje, a motywacja dla mnie wielka. Tymczasem.